Cześć, witajcie z tej strony Jacob, witam was w kolejnym Roll and Playu z Lachem.
Siemanko wszystkim.
No, poprzedni odcinek mogliście, poprzedni odcinek dzisiaj mogliście zobaczyć u Lacha na kanale, więc zapraszam serdecznie do niego, jego e, kanał jest w opisie, link do niego, także zobaczcie, jak nam poszło, jeżeli jeszcze nie widzieliście oczywiście. No a teraz czas na rewanż.
Mm. Dobra, to ty pierwszy, nie?
No, uwaga.
Weź hiszpańskiej trzeci raz już nie.
Aha, no i przypominam wam, że gramy, y, statystyki się lekko różnią, bo jesteśmy w pokojach, y, żeby były karne jak co, a to po pierwsze, po drugie gramy tak, jeżeli załóżmy wylosujemy Anglię, to bierzemy zawsze najsilniejszą ligę, czy Hiszpanię. No, dobra. trzy, dwa, jeden i...
Stop. Jest! Chile, dziękuję.
Kurde. Dobra. trzy, dwa, jeden i...
Stop.
Palestino!
<laughs>
Dobra, to teraz ty dawaj.
Nie wiem, co jest śmiesznego w Palestynie, ale dobra. Ale się śmieję. Dobra. Raz, dwa, trzy, start.
Stop.
No naprawdę.
No nie.
Nie mogłeś? No dobra. <laughs>
No nie wierzę w to po prostu.
Dobra. Raz, dwa, trzy, start.
Stop.
O.
Ale przynajmniej inne kluby są. Kolo Kolo!
Kolo, kolo, no. A tutaj jest chyba mój herb też, czy nie?
Było obok.
Nie. Mój jest inny. O jest, patrz, to jest mój. A.
<laughs> Kobresal. Dobra, to gramy.
Dobra, czekaj, które to było?
Pojedynek na szczycie dwugwiazdkowy.
Które to było w ogóle? Bo... O jest, o, Wonder.
Wonderful. O, jakie ładne stroje mają.
Brzy... Ej, właśnie brzydkie, odkąd to powiedziałeś, to...
<laughs>
Czekaj, może weź tamte? O, dobra.
Okej. Tylko czekałem.
Odkąd to powiedziałeś, to są brzydkie.
No już tego nie robisz, to już, to wiesz.
Jak będą ładne, to ci powiem. <laughs> Nie no, naprawdę, następny obrońca taki szybki.
pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, wow.
Koleś ma wszystko na czerwono, ale wytrzymałość dziewięćdziesiąt jeden. Co on jest, kurde, Robocop?
<laughs> I'm a Robo, Robocop.
No ej.
No zobaczmy, zobaczmy jak sobie zagramy.
Ile jeszcze? <gasps> Dobra.
siedem sekund.
Ho, ho, ho. dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dwa, szybkość biegu. O, fajnie.
Co? O, obyś go nie zdążył wsadzić.
Okej. Wstawiłem.
Nie.
Na szpicę. Widziałeś ostatnio trolla podczas meczu koszykówki, czy nie? Kibiców.
Nie.
E, bo wiesz, jak masz czas na rozgrywanie akcji, tam dwadzieścia cztery sekundy,
No, no, no.
To było coś takiego, że kibice często odliczają po prostu pięć, cztery, jak jest do końca, nie?
No.
I kibice przeciwnej drużyny tak, wiesz, było trzy sekundy do końca, a oni odliczają sześć, pięć, nie?
<laughs>
A tamci sobie rozgrywają, <laughs> nie? No i wiesz, przekroczyli dwadzieścia cztery sekundy, bo nie patrzyli na zegar, tylko słuchali kibiców. I tak ze trzy razy im zrobili chyba.
No. <laughs>
Ale miałem bekę.
O lol. No i dobrze.
Całe trybuny tak fajnie zaczęły liczyć. No, o kurwa.
Panowie, ja mam taką prośbę. Wszyscy do przodu i tyle.
To kto zostanie z tyłu?
Nikt. Ofensywnie.
Optymi- optymistycznie.
Nie, bo ja mam zamiar to wygrać po prostu. Wiesz, tak, tak. Nie chciałem ci wcześniej mówić, ale...
A to miałeś kiedyś zamiar przegrać?
Nie no, parę razy. <laughs>
<laughs> Ja na przykład, to znaczy jak gram z tobą czy coś, to lightowo, nie? Ale tak ogólnie to ja nie potrafię przegrywać. Takiego mam rage'a na live i tak się zawsze powstrzymuję.
Znaczy ja zależy jak przegrywam. <laughs> Nie wiem co teraz zrobię.
Nie, jak ktoś mnie ciśnie, to ja to spoko, to ja to rozumiem i wiem.
Znaczy jak statystyki są lepsze, nie? Ale nienawidzę już my... Wow, Morales! Zaczynamy dziewiąta minuta, piękny strzał naszego Palestino guy. No, a wracając do tego.
Sztywny palazy.
Silny, a no ja mam tak, załóżmy, nienawidzę jak ktoś mi załóżmy strzela takie bramki totalnie z farta i potem wygrywa. No to to jest. To jest też rage'uję, tylko nie, mnie nikt nie widzi jak sobie gram, da się.
Aj. To tak, ja miałem na przykład, tak grałem mecz turniejowy sobie e, na Eslu. Wygrywam jeden zero, koleś grał Borussią. dziewięćdziesiąta minuta, skończyło się dwa jeden.
<laughs>
Dwie wrzutki, dwie bramki z główki. No, no po prostu...
No nie.
Idź stąd, dobra.
Po prostu nie. Chavez.
K S I miał kiedyś taki film, FIFA Get Me Rage. Wow.
No, miał, miał, miał. Spoko, spoko, całkiem szybki jest ten obrońca.
To trzeba wygrać, no panowie.
Ale teraz mi się lepiej gra nimi niż tamtymi. To jest, to jest śmieszne.
No mówiłem ci.
Patrzę.
Rajo jest słabe. Idź stąd.
Wow, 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 wow. Prawie, prawie.
Oni mają takie korki z FIFA dwa tysiące sześć. Takie jednokolorowe, takie brzydkie.
Nie stać na to tylko. Nie, to było nie.
No weź to! Teraz mi się... Wolałem tamtymi.
Jednogwiazdkowcem, nie? Co? Gdzie on poleciał? Aż tak daleko to było? No, będzie do środka, tak myślałem.
Chciałem zrobić... Dobra, nie powiem. Chciałem zrobić Ronaldo chop. <laughs>
<laughs> No to prawie ci wyszło.
To trochę nie ten skill. Nie te gwiazdki.
I ja myślałem, że zatrzymam jakąś ci tą piłkę.
Dobra.
Tak miało być.
Tak miało być, wszystko zaplanowane. Miało się odbić od jego nóg i wrócić do mnie, nie? O nie, no to jest bramka. <laughs>
Dlaczego ja tak zrobiłem?
Nie ma bramki.
<laughs> Byłoby za dwa. Z lobika.
dwa jeden przy jeden jeden, co?
<laughs> Kumpla mam takiego, który no tak cholernie zawsze kombinuje, takie ma wymówki. I wiesz, na przykład y, wygrasz z nim po bramce z karnego, jeden zero się skończy, to on mówi, no jest zero zero, bo jakbyś zadał tą bramkę z karnego, to by się nie liczyło i zero zero.
To znaczy?
O,
<laughs> Kocham te podania bramkarza w tej Fifie. Główką. No, no, panowie. Mało ich tu jest, mało ich tu jest. <laughs> Jak przerzucił ci nad bramkarzem.
dobrze. Nad kim?
Nad obrońcą.
<laughs> Zdążyłem cię poprawić, bo tak to by wiesz.
<laughs> Tak jak odinstalowałeś już FIFA trzynaście.
<laughs> Spadaj.
<laughs> A, kto pamięta łapka w górę, nie?
Tak, ty przynajmniej mówisz w górę, ja mówię w dół. Znaczy, teraz już się nauczyłem, mówię dajcie lajka, a nie łapkę w górę.
Like. No.
<laughs>
No szczerze myślałem, że to teraz padnie przez chwilę.
Ale patrz, co on tutaj chciał zrobić w ogóle, o tu.
No on chciał piętką zagrać, nie?
Co za wirtuoz.
Tu jest piłki.
No mi się już kilka razy zdarzyło. Jak jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w dół. Potem wchodzę, sześćdziesiąt łapek w dół. Ja tak, co jest, kurde?
<laughs> Serio?
No. Tak ze trzy razy miałem. Dlatego teraz mówię lajka. Ło, gol. Dobrze.
A się rozpędził.
Jakie podanie fajne.
No nie, o.
Ej no, to, to jest ten szybki.
Faulowałeś mnie, Lachu, faulowałeś mnie. Faul, faulowałeś mnie, no nie ma szans.
To nie chciałem, go tylko skosiłem. O.
Aha, wiem co zrobisz.
Co? No, lobne w...
Nie to.
Ała, jak mi... Klepłem jak Najman. Dobra.
Wiedziałem. No, panowie.
Jedź.
Dziękuję. No! Jak nie w urok, to nie powiem co. O! <laughs>
<laughs> Nie. Dobra, zostań, żeby mnie nie zlobował. Wolę to stracić normalnie niż... O!
Aha. Subcio. Mogłem lobować.
No nie, bo został.
<laughs> Co z tego? W tej chwili to jest możliwe.
No tak, nie próbowałem.
Nie?
Nie.
No to widzisz. Nie wiesz ile tracisz.
Ała.
Dawaj, dawaj, dawaj. Co? Jeszcze niby ja faulowałem. No właśnie.
Czyżby strzał?
Ale no myślałem, że do niego zagra i na przewrotkę poleci.
Ale P <laughs> od poprzeczki i potem do E A.
<laughs>
Albo do K S A.
No!
A wysyłałeś kiedyś gdzieś jakieś bramki, czy nie?
<laughs> Nie, bo nie strzelam ładnych bramek.
Ja miałem wysyłać tam z Masonem, którą trafiłem w FIFA trzynaście.
No.
Ale jakoś tak zeszło, że nie wysłałem. Wow.
Lolo. Nie no, wiesz, ja po prostu jakoś tak nie potrafię strzelać.
Ja mam też e, tak...
Ja jak strzelę ładną bramkę, to najczęściej nie mam włączonego nagrywania.
Ja mam taki minus, jak strzelę ładną bramkę, to mam to na live'ie. Wow. I mam kamerkę.
No właśnie.
A takiego czegoś nie wyślę.
Ale czemu?
No jak? No widzisz, żeby K S I dodawał z kamerkami albo coś?
Nie no, racja, racja.
Ale w ogóle jak on ma co, co ile? Co tydzień czy za dwa tą Elgato rozdaje?
Prosto, on, on im taką reklamę robi, że...
Jestem ciekaw, czy oni w ogóle będą kupować konsolę, czy dostaną.
Kto?
No K S I i tak dalej.
Pewnie na, nawet jak kupią, to im to niewiele zrobi, albo mają cholerne zniżki, to po pierwsze, po drugie oni już mówią, że będą mieli Xbox One, nie?
Czyli wszyscy na Xboxie.
Mhm.
No ciekawe dlaczego tak.
No bo niby lepszy kontroler dla nich, nie?
Nie znają się.
Znaczy powiem szczerze, że ja, ja się cieszę na ten od P S ten, nie?
Wiem.
Od P S.
A idź ty, no.
Ty kurde, nie, wiesz, że chciałem loba zrobić, tylko mi się klawisze pomyliły.
Morales, ping-pong, no.
Znaczy te przyciski na padzie.
Jak chciałeś teraz loba zrobić, jak tam?
No bo to jest tak, że jeżeli bijesz, po, popatrzcie, popatrzcie na tą akcję, nie? Idziesz tutaj, tak? Jak tutaj wyjdzie, to jestem w stanie na długi słupek posłać piłkę lobem. Jak ona tak dobrze siądzie.
Hmm.
<laughs> No jasne, jasne.
No nie, za mocno. Aj.
Chavez. Pięknie walczy.
No idź!
Chavez.
O nie. Czekaj, muszę tutaj szybkie zmiany formacji.
Chavez. cztery dwa cztery.
Te... Nie wiem, czy jest. Jest, jest. cztery dwa cztery.
Serio?
Dobra. Hmm?
Co?
cztery dwa cztery, jazda. Puść. Aj.
Ty mi zabrałeś przed samym strzałem.
O to chodzi. No nie. Proszę nie.
No! <laughs> Ja.
Uff, ale się już bałem o tego loba.
Nie wpadłem na loba wtedy. Nie wiedziałem, czy zdążę do piłki w... O, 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 o. Nie wiedziałem, czy zdążę do piłki w ogóle.
Biegnij, run, Forrest, run.
Uuu.
Ale się składał. Popraw jeszcze. No gol by był.
<laughs> Ale patrz, jak spaliłeś.
Oj. No w sumie.
Dlatego mój nie skakał już.
A no tak, tak, tak. Na nowych generacjach skaczą we trzech.
<laughs> No, największy dodatek, nie?
Chociaż jak widziałem, to właśnie nie skakali we trzech. No, ej! O, dziękuję.
Kurczę, no. Trzecia bramka wysiadła jeszcze, żeby zmazać ten blamaż z... O. Jak mnie wykosiłeś!
Nic nie... Nie, proszę! Nie! Dlaczego? Nic tu takiego nie... O, dobra. Może troszkę. To nic, gramy trójką.
O.
Oj, ale to było, to było zaplanowane wszystko.
No nie.
I co ja tu mogę? Dobra. Jestem szybki i w ogóle.
No nie, no nie, no.
<laughs> Wiesz, że to był błąd. Źle przyjął, przyjąłem źle po prostu.
Nie wierzę w to.
<laughs> Może jakieś świetne przyjęcie.
<laughs> Gdybyś normalnie przyjął, to bym ci to zabrał piłkę, nie?
<laughs> Tak, tak. <laughs> To jest zwód bez zwodu. Pięknie.
To byłby wzwód.
Wzwód. <laughs> W sumie rano jest.
Każdemu się może zdarzyć.
Czekaj. Dawaj. Jeszcze jedną, panowie. Jeszcze. Co oni tak przyjmują?
Proszę.
Ładnie, nice, nice.
Nie! Ale ładnie sobie to rozegrali, nie?
Tak, tak. Nie powiem, że nie. Ajaj. Brazil. Gol.
BOOM! Suarez ci strzela.
Już widziałem, jak to leci po prostu.
Miałem Suareza? Ale to wiesz, nie? Jak takie piłki lecą, wiesz, że albo strzelisz, albo stracisz.
Tak. Ajajaj.
No, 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 no.
Aj.
No co jest, panowie? Gonić go! Dziękuję.
A myślałem, że jeszcze... O! O!
No popatrz się.
Przyjęcia są genialne.
Dawaj, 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 dawaj.
Guardado.
No.
<gasps> Byłby karny.
No.
Mało brakło.
Ale masz szczęście. Nie udało mi się to dośrodkowanie.
No, coś jest nie tak. Co to za... O, nie, proszę. Złamanie do środka i pięknie.
<laughs>
<laughs>
Kto by się spodziewał, co?
Nie, no co ty. <laughs>
Ile cię tutaj jest?
Kurczę. O, nie graj mu tam. O, zostań, zostań, tylko nie lobem. Nie, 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 nie. No i dlaczego? Dlaczego?
Wow!
Why would you do that?
Jaki lobik wyszedł, idealny!
Fajnie się wracał, nie?
Pięknie! Co, Lachu, powiesz?
Ten bramkarz jutro leci do kopalni.
Pograł w piłkę, czas na zmianę zawodu.
Fucking. Co za pogrom. Strzel to! Tak!
Nie! osiemdziesiąta minuta, skrypty!
Skrypty!
Skrypty! siedemdziesiąta piąta minuta, skrypty!
Tak.
Najlepsze jest jak ludzie tak, sześćdziesiąta ósma minuta, skrypty!
<laughs>
No nie, o znowu!
A dziewięćdziesiąta to już w ogóle. Yy, dziewięćdziesiąta i sześćdziesiąta dziewiąta.
dziewięćdziesiąta, podwójne skrypty. No.
Przypadek?
Nie sądzę. Zaczynam przesiągać w internet już, nie, nie jest dobrze.
No. Nie chciałem ci tego mówić. Dobra.
Zatrzymanie?
A ja to powiedziałem wcześniej.
Powiedz, że nie było spalonego. Był spalony, nie?
Ale chyba niewielki.
Nie no, wielki.
A.
<laughs> Możesz podać.
Podam. <laughs> No
Dobra, dobra, leć, bierz to, bierz to.
nie, będzie ten, przerwa. Albo nie.
Pięknie, ale przecięcie. Jeszcze walczmy do końca.
osiemdziesiąta piąta, chcę jeszcze jedną bramkę. Chcę trzema wygrać.
Ja też.
No ty! O, bardzo miło.
Ah.
Mm.
Biegnij, biegnij.
<laughs> Dobra, dobra, panowie. Szybko.
Patrz, reklamują YouTube'a swojego. Na banderach reklamowych.
No co za nieszczęśnik.
Do kopalni razem z moim bramkarzem.
Poleci?
No.
No popatrzcie, jaki ping-pong. <laughs>
Mój, mój, no ej!
No ej. Czekaj.
Co ty tak tą trzecią chcesz trafić?
Poczekaj. No!
Wow.
Nie wierzę, tak było blisko. Czemu nie strzelałem wcześniej?
W ostatniej chwili.
Chciałem się pobawić i
Chciałeś pewnie... O.
przejść bramkarza chciałem.
Przestraszyłem się i uciekłem.
<laughs>
<laughs>
No!
Dobra.
Ja nie dali mi. cztery dwa. No ale i tak się odegrałem przynajmniej za poprzedni mecz.
Ajajaj.
Ajajaj.
Morales, on był dobry.
No. Dobra ludzie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie dać lajka, jeżeli wam się podobało. W stylu, powiedziałem lajka w stylu lacha. No i...
A ty, ty nie mówisz łapki?
Co?
Ty mówisz łapki czy lajka?
Ja mówię zawsze, jak już to, to łapkę. No, to już wiesz, ludzie wiedzą, o co chodzi, jak są ogarnięci. Dobra, to jeszcze raz dziękuję wam bardzo, no i do usłyszenia już za tydzień w kolejnym Roll and Playu.
Na razie.